Nominowani w kategorii Młodzi Seniorom. Projekt Wspólny Język, stworzony przez Marię Gładyś, Hannę Małecką i Julię Siudak, uczennice drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Poznaniu, w ramach Olimpiady Zwolnieni z teorii. Projekt Wspólny Język skupiał się na integracji międzypokoleniowej, zbliżając młodzież i seniorów z poznańskich domów pomocy społecznej. Organizowane spotkania były pełne wspólnych aktywności. Gry planszowe, śpiewanie piosenek, a przede wszystkim rozmowy, które pozwalały nawiązać więź między pokoleniami. Celem projektu było pokazanie, że mimo różnic wiekowych można budować relacje oparte na zrozumieniu i wzajemnym szacunku. Działania te miały ogromny wpływ na seniorów, zmniejszając ich izolację społeczną i poprawiając jakość codziennego życia. Dodatkowo młodzież w ramach projektu angażowała się w działania prospołeczne, organizując warsztaty dla uczniów, które miały na celu kształtowanie postaw empatycznych wobec osób starszych. Regularnie publikując w mediach społecznościowych treści dotyczące sytuacji seniorów, uczennice starały się dotrzeć do jak największej liczby osób, by zachęcić je do wsparcia inicjatyw charytatywnych. Za swoje działania otrzymały wyróżnienie od prezydenta miasta Poznań w plebiscycie Poznański Wolontariusz Roku 2023, a także dwie prestiżowe nagrody w 9. edycji Olimpiady Zwolnieni z teorii. Stowarzyszenie Centrum Rozwoju Edukacji Obywatelskiej KREO z Poznania od 20 lat realizuje liczne projekty, które włączają dzieci i młodzież w działania na rzecz seniorów z województwa wielkopolskiego. Misją stowarzyszenia jest wspieranie rozwoju społeczeństwa obywatelskiego oraz promocja idei wolontariatu. W ramach tej misji organizacja od lat buduje pozytywny wizerunek osób starszych, pokazując młodszym pokoleniom, jak wiele wartości mogą wnieść seniorzy w życie społeczne. Jednym z ważniejszych projektów stowarzyszenia jest kampania społeczna Starszaki. W ramach tej inicjatywy 7 ambasadorów i ambasadorek seniorów przeprowadziło wywiady z młodzieżą, odpowiadając na pytania dotyczące ich pasji, marzeń oraz doświadczeń związanych z byciem seniorem. Projekt objął 7 szkół z Wielkopolski, gdzie uczniowie realizowali szkolne kampanie społeczne, mające na celu zwiększenie świadomości na temat starości, promowanie akceptacji i empatii wobec seniorów oraz podkreślanie ich roli jako mentorów. Film stworzony w ramach projektu nadal jest wykorzystywany podczas działań edukacyjnych w szkołach. Kolejnym ważnym projektem KREO jest Wolontariat łączy pokolenia. Projekt obejmuje warsztaty dla seniorów organizowane w klubach seniora, dziennych domach pomocy oraz całodobowych placówkach opiekuńczych, gdzie promuje się ideę wolontariatu.
Kreo angażuje również młodzież w szkolne kampanie społeczne propagujące szacunek i empatię wobec osób starszych. Stowarzyszenie realizuje także inne inicjatywy, takie jak projekt Szacun dla wszystkich oraz Przedszkola i szkoły pełne szacunku. Zespół Szkół Budowlanych i Kształcenia Ustawicznego w Słupsku zawiązał owocną współpracę z Domem Pomocy Społecznej Leśna Oaza. Projekt Budowlanka Seniorom to jedna z wielu inicjatyw, które realizowane są w ramach tej współpracy. Młodzież z klas fryzjerskich pod opieką nauczycieli oferuje seniorom bezpłatne usługi fryzjerskie, pomagając im poczuć się bardziej komfortowo. Ale to nie wszystko. Uczniowie technikum budowlanego wspierają DPS poprzez prace remontowo-wykończeniowe, poprawiając warunki życia seniorów. Poprzez wspólne spędzanie czasu, rozmowy, wymianę doświadczeń i wzajemne wsparcie, seniorzy mają szansę poczuć się częścią wspólnoty, co przyczynia się do integracji międzypokoleniowej i poprawy ich samopoczucia. Warto podkreślić, że w ramach akcji Narodowe Czytanie pod honorowym patronatem pary prezydenckiej pensjonariusze i młodzież czytali fragmenty klasycznych dzieł literatury polskiej, takich jak ballady i romanse Adama Mickiewicza czy Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej. Młodzież przygotowuje również programy poetycko-muzyczne z okazji takich wydarzeń jak Dzień Babci i Dzień Dziadka, czy też rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Szkoła angażuje się także w pomoc najbardziej potrzebującym seniorom, organizując szlachetną paczkę dla seniorów, przynosząc im radość i wsparcie w trudnych momentach. Olga Rumianowska z Warszawy, nauczyciel akademicki, harcerka i wolontariuszka. Od lat angażuje się w działania na rzecz seniorów. Obecnie pracuje w Fundacji Pomocy Młodzieży i Dzieciom Niepełnosprawnym Hej Koniku, a także jako asystentka osób starszych z niepełnosprawnościami w Fundacji Perpetuum Mobile. Dodatkowo prowadzi zajęcia ze studentami na Akademii Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej. Jej wielką pasją jest fotografia. Bezinteresownie i z potrzeby serca fotografuje seniorów podczas różnego rodzaju wyjść i wyjazdów, a następnie przekazuje im pamiątkowe zdjęcia. Olga jest również pomysłodawczynią i autorką innowacyjnych projektów skierowanych do osób z zaburzeniami poznawczymi. Jej zaangażowanie w aktywności obywatelskie seniorów jest godne podziwu. Pomaga im w przygotowywaniu i składaniu wniosków do budżetu obywatelskiego, co pozwala starszym osobom mieć realny wpływ na otaczającą ich rzeczywistość. Olga wspiera seniorów, pisząc artykuły na temat aktywizacji seniorów, takie jak spacery jako forma aktywizacji seniorów z zaburzeniami pamięci oraz społeczny wymiar fotografii wśród seniorów. Jest współorganizatorką senioralnych kongresów edukacyjnych, podczas których seniorzy zdobywają wiedzę na temat zdrowia, edukacji oraz praw przysługujących osobom starszym.